Ty i te twoje wygłupy.
Rain, come wash away the pain. With demons in my head, vengeance is the only way. But before the end, we got trust, belief, and friendship. Maybe something more, maybe something less. This is how I make amends for the light that turned to darkness, shedding blood till the sun. Rain, rain, come wash away this goddamn pain. Pain. Your vengeance is the only way. I'll make you pay, make you pay. Until your heart stops, till your heart stops, you'll be wishing you were dead. 'Cause tonight or two won't be all that you lose. I'll make you pay for what you did.
Pora nałożyć strój bojowy. O kurwa. Nie ten strój, ja pierdolę.
Haha, wyglądasz jak Mario po transmutacji.
Dobra, ty tam zamknij pizdę i w ogóle popatrz to. Pogoda się kurwa zmieniła. Patrz teraz, ja to jednak mam moce. Wszystko poszło kurwa w planie. Wszystko zaplanowałem. Teraz możemy się walić.
Dlaczego każdy chce mnie zabić? Tak, to zapraszam każdego w kolejkę, po wpierdol.
Ty, kurwa, co ty się tak napinasz jak plandeka na żuka?
Personnel control, and I'm out of your control. I just do what I know, do it better than anyone I know. Let my body count speak for me.
Nie zrobiło to na mnie jakiegoś wrażenia. Stop.
Let's play it like a blood sport. Fight for your life or die, it's your choice.
Kurwa, skończyła się walka.
Capture and kill, squash the dissenting elements. Torture the enemy just for the hell of it. Tell me to care, but I just can't. My patience for this is gone dark after patience, then the fun starts. The knives and guns come out, the option for living is getting revoked. My squad may leave you.
You broken, but it may be me that slits your throat like a sheep or a goat. Remorse is a course of action is merely a byproduct of my focus. The closer I get, the more I'm willing to go beast mode.
Stop, poczekaj.
Spill guts and glory, gory as it gets, I am that story.
Ale mi wyjebał.
Ale spierdoliłem, dobra, idziemy dalej. O Jezu. To będzie kurwa dopiero bitwa. Ale wypierdolił przez ten płot.
Nie mogę tego przejebać.
Ty myślisz, że ja kurwa tam się nie pojawię? Patrz teraz. Grzechotniczku. O! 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 Stój. Napierdala jak z cebra, ale posłuchaj tego.
O kurwa!
Zawrzyjmy rozejm, bo radzę spierdalać.
Mam nadzieję, że wojsko nie wzięło sprawy w swoje ręce.
No to w dziwę. Ty, stój, stój, stój. Patrz. Rudy się zajebał grzechomobil. Musimy coś z tym zrobić.
A co ty kurwa mi powiedz zajebujesz?
Co kurwa?
Ty, Rudy, weź go tam jakoś kurwa przejedź tekstami. Zaczynamy.
Dobra, kurwa, jebana ropucho, wyjaśnij mi, dlaczego zajebałaś mi mój rower.
Dobra, ty tutaj chlupkę klocuszka z kibelka, a ten rower to se wziąłem po prostu, kurwa.
Nawet kurwa nie potrafisz jeździć na takich sprzętach jak mój.
Ten twój sprzęt to jeden nawet do burdelu by go kurwa nie wzięli.
W burdelu to była taka akcja, że widziałem cię na loży.
Kurwa, o czym ty mówisz? Jak ja tam widziałem twoją matkę i ciebie, jak się jebaliście.
O kurwa, gruba akcja, ponieważ jak kurwa twoja matka nie mogła znaleźć twojego partnera tam w burdelu, to było tylu facetów podobnych do nich.
Kurwa, twoja matka to twojego ojca poznała w burdelu. Wpadką jebaną jesteś.
To czy ty byłeś kurwa wpadką na blacie zrobionym?
Na blacie to twojemu staremu gumka pękła, a za oknem wisiałeś kurwa w kondonie, żebyś kurwa dojrzał tam.
Haha, ale ciebie grzechotnik kurwa Rudy pojechał.
Ja go kurwa zaraz pojadę.
Ale ten eliksir ma moc.
No co kurwa?
Co kurwa?
No co kurwa?
Co ty mnie kurwa pchać będziesz?
Coś kurwa plułeś.
Kurwa, nie podoba ci się coś kurwa? Co?
Co kurwa?
Co kurwa?
Co kurwa?
Kurwa?
Co kurwa? No co kurwa?
Co kurwa?
No co kurwa? Co kurwa?
Co kurwa?
Co kurwa?
Rower kurwa? Rower kurwa jebany?
Kurwa, mój rower! Mój kurwa rower!
Kurwa rower?
A ty co w noro? Będziesz się kurwa gapić.
Puść go. Widziałeś? Już?
Tak.
To się napierdalaj. No, ogólnie to rozmawiałem wczoraj z grzechotnikiem. No i nagle zaczęliśmy się bić. Mieliśmy sobie coś do wyjaśnienia. Tak napierdalaliśmy dosyć się długo. No i nagle przestaliśmy, bo usłyszeliśmy coś po prostu w powietrzu. No nie wiedzieliśmy skąd. Popatrzyliśmy tak do góry i zaczął lecieć helikopter. No i my zaczęliśmy spierdalać, no bo chuj wie co to było. Prawdopodobnie to był helikopter z Imperium. Dlatego my w szybką spierdolkę. No i teraz ten helikopter prawdopodobnie dalej tam stoi.
Co ty pierdolisz, że ten Julian Rattlesnake znowu wypuścił wojsko i to jeszcze pod kwaterę wojowników?
Ty. Rattlesnake? Coś mi tu nie pasuje. Poczekaj. A rattlesnake po angielsku to nie jest przypadkiem... A dobra, nieważne.
No to kurwa, musimy iść po ten pierdolony klucz, aby dostać się do Juliana. Pamiętam te pierdolone miejsce.
Kurwa idiota.
Trochę zabolało.
Się nie dziwię, idioto.
Kurwa debil.
A tak chciałem, żeby dobrze było.
Dobrze będzie, jak kurwa wstaniesz i pójdziesz sobie.
Oj, nie tak prędko wstanę.
Od odejścia Julusia oraz mnie minęło 2 tygodnie. Tylko martwi mnie jedna rzecz. Nie do końca jestem pewien, czy oddawanie grzechotnikowi mej mocy było słuszne. A co jeśli sobie nie poradzi?
No, jest Imperium.
Ty, to co, wbijamy?
No, to co, wbijamy, klucz się sam nie zdobędzie.
Aha, czyli to tutaj Juluś chciał się od zawsze dostać.
Czy zastam tutaj tego kurwa właściciela pierdolnika? Julian, ty pizdo! Jak mamy tu się...
To tutaj.
Kurwa, ale gdzie jest reszta? Ja pierdolę! To imperium to jakieś pierdolone labirynty. No mówię, jakieś pierdolone labirynty. Wnoro! Co ty tu robisz?
No cześć. Wiesz co, zapytałeś się mnie, co ja tutaj robię. No, wyglądam sobie przez okno, ładne widoki. Pogoda piękna jest.
A Rudy gdzie?
Ile ta imperium ma pięter?
Kurwa, nie wiem, ale jest zajebiście.
Ale nigdzie nie widzę tych alternatywek, co Juluś mówił.
Ty sam jesteś jak alternatywka.
Ech. Musimy obczaić, ile tu jest pięter.
Na moje oko z 7.
Noż ja pierdolę. Wszystkie sale są takie same.
O kurwa!
A co to do chuja jest?
Kurwa, jednak jest więcej niż jeden kontakt, a to może oznaczać, że...
Że jest więcej posiadaczy mocy kontaktu.
Ty, to w takim razie gdzieś się ukrywają, a my dalej ich nie spotkaliśmy.
To zaraz rozpierdolę ten rdzeń i będzie o jednego mniej. To ja jestem pierwotny. Ale zajebałem.
Pamiętaj, że skoro jest więcej posiadaczy, to nie ma pewności, że jesteś pierwotny. A nasze moce to mogą być pikuś przy tych.
Kurwa, niemożliwe! Au, au, to miało być dla żartów!
Skoro się podpięli, to ich wyłączę. Skoro to jest imperium, to musi być tu gdzieś wyłącznik. O, już widzę. Tylko który to może być? Raz, dwa, trzy, cztery. 16 posiadaczy? Tylko muszę odłączyć tak, żeby nas nie odłączyć. Pioruny, zielone płomienie, fioletowe płomienie, plazma. To tych nie wyłączam. Ej, chłopaki, wyłączyły się?
A to co to? Kurwa, co ja zrobiłem? Kurwa, chłopaki, spierdalamy!
Ty, co ty odwaliłeś? Co ty kurwa odjebałeś?
Wyłączyłem rdzenie tych skurwieli i alarm zaczął nakurwiać.
Weszliście do miejsca, do którego nie powinniście. <laughs> Zagramy w grę. Jeśli nie wydostaniecie się stąd w ciągu 10 minut, wymażę wam całą pamięć i zaczniemy ten spektakl od nowa.
Czy to głos Juliana?
<laughs> Oto wasz klucz.
Kurwa, klucz! Kurwa, mamy klucz! Ale jak stąd wyjdziemy?
Tam są drzwi. No drzwi, drzwi, ale nie zapominaj, że The Imperium to jest pierdolny labirynt.
Mic check 1 2, hey. Now you listen to the sound of the rebel. A rock running through on the cities and ghettos. A treasure box always in town with the local level, and I'm the right I made a deal with the devil. Call a therapist, he's a bit crazy. No, I'm not pissed. Feel free to hate me, but you gotta stop passing your opinion on me. I'm here from a center to make you day complete. Oh Tell me why, tell me why to divide everything to pieces. Tell me why, tell me why should I treat you like a princess? Don't try to judge me, I'm not a suspect. It's too much, I refuse to accept. Imagine why, imagine why we are bleed the same red.